Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku z serii Crypto News Light, czyli wieczorne podsumowanie wiadomości. Witam wszystkie osoby, które przyszły po live'ie Kryptoraportu oraz wszystkie osoby, które oglądają. Zaczynamy wiadomości. Na początku oczywiście, jak zwykle, zaczniemy od Comparica. Fidelity Digital Assets. Gracze instytucjonalni chcą inwestować w kryptowaluty. Duzi inwestorzy wkraczają na rynek BTC. No i cóż można powiedzieć, z tego co twierdzi Fidelity Digital Assets, to kryptowaluty. Duzi gracze w kryptowaluty chcą tutaj oczywiście inwestować, chcą w jakiś sposób uczestniczyć w rynku. No, zastanawiam się, co z tego wszystkiego będzie, jak to wpłynie na cenę Bitcoina, bo to jest chyba najważniejsza cena. Bitcoin, znaczy cecha Bitcoin jako główna kryptowaluta. Oczywiście tutaj najwięcej w niego inwestują, ale też Ethereum, też inne kryptowaluty. Przechodzimy sobie do kolejnego newsa. Proszę bardzo, gromadźcie Satoshi. Mówi jedna z osób, która twierdzi, że Europejski Bank Centralny szykuje dofinansowanie w wysokości 1,5 biliona dolarów, tak zwany bailout. Zobaczcie, że Europejski Bank Centralny podwoił swoje jakieś tam środki przygotowane na wykup interwencyjny jakichś aktywów, a Bitcoin wydaje się jeszcze bardziej silniejszą alternatywą dla fiatów. Chodzi tutaj o to, że chcą oni wykupić ze względu na pandemię koronawirusa aktywa o wartości bilion 35 milionów euro, to jest półtorej miliarda, półtorej miliarda dolarów. Także 1,35 trylion, czyli nasze biliony, to przepraszam, to są biliony, źle mówię, trylion to są nasze biliony. To jest kolosalna kasa. No tutaj 600 miliardów pójdzie na ten Pandemic Emergency Purchase Program, PEPP. Zobaczcie, proszę bardzo, jaki tutaj idzie Dodruki różne i tak dalej, i tak dalej. Szkoda w ogóle gadać. Będzie dodruk straszliwy pieniądza. Przechodzimy dalej. Podczas gdy protestujący popadają we wściekłość, ktoś z kryptowalut chce zarobić na śmierci George'a Lloyda. Powstała nawet kryptowaluta z tego co, zobaczcie, George Lloyd, Floyd, przepraszam, nie Lloyda, Floyda, George Floyd token. I tutaj, że oni stwierdzają, że pamięć George'a Floyda będzie żyła wiecznie. Floyd to jest oczywiście ERC20 i tu jest Vision Paper, który pomoże protestującym i aktywistom zaakceptować więcej niż tylko jeden środek, źródło płatnicze, jeżeli potrzebują oczywiście pomocy. No ale oczywiście są red flagi, czyli czerwone flagi, czyli wszystko wygląda na to, że to może być scam. Przechodzimy sobie dalej. Ethereum może nie jest doskonałe, ale większość zdecentralizowanych aplikacji dalej chce na nim pracować. Oczywiście chodzi tutaj o blockchain Ethereum. Został opublikowany raport 2020 Q1 DApp Market Report, który został opublikowany przez DApp.com i wygląda na to, że statystyki pokazują, że Ethereum jest oczywiście najbardziej popularną siecią w cały czas w 2020 roku w pierwszym kwartale, jeśli chodzi o zdecentralizowane aplikacje. Teraz mamy DeFi, nie DeFi i tak dalej. A jeszcze jak Ethereum się zeskaluje, to powiem szczerze, będzie ciekawie. Aczkolwiek jeżeli Ethereum się nie zeskaluje, no to może być nieciekawie, że Ethereum 2.0 nie wyjdzie. Przechodzimy sobie dalej. Bitfinex i Tether odrzucają bezpodstawne procesy, pozwy sądowe, które zostały przeciwko nim złożone. Zostali oni oczywiście oskarżeni o manipulację rynkiem. Wiadomo, jak tylko coś się dzieje, to platforma BitMEXa się wiesza, ale BitMEX nazwał te oskarżenia bezpodstawnymi. I powiem szczerze, sprawa trafi do sądu i będziemy patrzeć, co się będzie działo. Przechodzimy sobie dalej. Kryptoprzyjazny Arrival Bank uruchamia dzisiaj swoje usługi dla tych, którzy chcą sobie ujawnić swoje środki. Arrival Bank pracował nad uruchomieniem swojej platformy 2 lata, uruchamia wersję beta w czwartek. Nawet bank, zobaczcie, tak, nawet bank może uruchomić wersję beta. Zobaczcie, że jest to więcej niż fintechowy startup, czy właściwie bardziej jest to fintechowy startup niż bank w tradycyjnym sensie. Zespół złożonych z 20 biur w Singapurze, Puerto Rico, Miami, na Florydzie chce zapewnić oczywiście przez swojego bank sponsora, czyli puertorykański San Juan Mercantile Bank and Trust. No o co tutaj chodzi? Chcą Wam zapewnić usługi oczywiście custody i tego typu rzeczy.
Ale zobaczcie, że Arrival nie ma intencji, aby służyć wszystkim, którzy bad aktorom, czyli złym aktorom, oraz wszystkim, którzy nie są zgodnymi z regulacjami. No tutaj kierunek w stronę Ameryki. Jeżeli ktoś chce, no to oczywiście może, tylko po co? Przechodzimy dalej. Trudność Bitcoina spadła o 9% do poziomów styczniowych. W bloku 633 024 o 12 czas 30 czasu UTC w czwartek. Trudność spadła do 13,7 biliona, czyli o 9,29%. Jest to kolejny spadek, czyli ci, którzy kopią, będą oczywiście mieli lepiej, ci, którzy przetrwali, aczkolwiek jeszcze musiałby być dużo, dużo większy spadek, bo jednak halving o 50% obniżył nagrodę za blok. Ale koparki są coraz wydajniejsze. I zobaczcie, tutaj jest wykres całkowitego hash rate. Tu mieliśmy już ponad 120 milionów terahaszy. Teraz spadliśmy na poziomy tam 90 kilku, teraz na 103. No cóż, zobaczymy, co będzie się działo dalej. Być może jeszcze jedno dostosowanie trudności, może Bitcoin spadać. Przechodzimy sobie dalej. Szef Fedu wspiera adopcję alternatyw takich jak bazujące na Ethereum Ameribor, aby zastąpić LIBOR. LIBOR to jest London Interbank Offered Rate, czyli to jest jakiś tam wskaźnik, on jest też w Polsce używany. I oczywiście Federalna Rezerwa mówi o tym, że można to zastąpić Ameriborem bazującym na blockchainie Ethereum, proszę bardzo. Cóż mogę powiedzieć? Zgodnie z raportem Forbesa, Powell zasugerował w odpowiedzi na pytanie senatora Toma Coniego, jeśli chodzi o czy Federalna Rezerwa będzie wspierać alternatywny wskaźnik stóp procentowych poza tym Secured Overnight Financing Rate. No okazuje się, że Ameribor może być alternatywą. Zobaczymy, czy to wejdzie w życie, bo na razie to są tylko obietnice, na rynek krypto właściwie to nie ma znaczenia. Przechodzimy sobie dalej. Bloomberg, proszę bardzo. Historia pokazuje, że Bitcoin dotnie 20 tysięcy w 2020 roku. Oczywiście jeździmy sobie jak na roller coasterze. No i cena Bitcoina postępuje. W tej chwili 9782, czyżby zaraz znowu 10 tysięcy. Bloomberg, strategzy Bloomberga są optymistyczni i twierdzą, że osiągniemy nowe ATH już w tym roku. No cóż, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Będziemy obserwować. Bitcoin jest wolny, Bitcoin jest drogi, ale jednak póki co jest królem i nic nie zmienia tego faktu i raczej nic się tutaj nie zmieni. Właśnie zauważyłem, że coś mi tutaj jakaś wyjechała rzecz. Przechodzimy sobie do kolejnego newsa. Wolumen tradingowy Bitcoina dopasuje się do głównych aktywów tej klasy, jeżeli historyczne wzrosty będą kontynuowane, tak twierdzi Coinmetrics. O co tutaj chodzi? Zobaczcie, Bitcoin, Coinmetrics twierdzi, że jeżeli wyjdziemy poza ten, jeżeli przeszłość jest prologiem, to zbyt długo nie zajmie Bitcoinowi osiągnięcie wolumenów tradingowych takich, jak mają główne aktywa. Oczywiście chodzi o to, że porównanie oczywiście <laughs> do rynku innych. Zobaczcie, że US Equity Spot Market to jest 446 miliardów, Bitcoin to jest 4,1 miliarda, 893 miliardy to są obligacje Stanów Zjednoczonych. A jeśli chodzi o giełdy, to jest 1,98 biliona, prawie 2 biliony dolarów. No, fajnie by było, tylko zobaczymy, czy tak kiedy, czy dożyjemy tego w ogóle. Przechodzimy sobie dalej. EIDU spalił 80% swoich tokenów i dołącza do Provable Things. Łączą się oni z Provable Things. EIDO zdecydowało o spaleniu 80% tych tokenów od EDO, które posiadają. I zobaczcie, że celem jest stworzenie jednego z największych DAO na DeFi, czyli tego Pi Network, i upewnienie się, że EIDO nie ma wpływu ani kontroli nad tym DAO. 28 tokenów to nawet nie zostało, tylko będzie spalone, czyli to jest 80% tych i zobaczcie, że EDO staną się PNT, a PNT nie upadł. Przechodzimy sobie dalej. Ta badawcza firma, ta nowa metryka firmy badawczej z branży kryptowalut i technologii blockchain pokazuje oryginalny wolumen i tutaj walczy z wash tradingiem na Bitcoinie i innych cyfrowych aktywach. Kryptowalutowe rynki są jak żadne inne, wysokie dźwignie, masowa podatność na zmiany kursów i wprowadzenie takich opcji, takich produktów jak opcje, swapy, ciągłe futuresy. I tutaj chodzi o to, że bardzo wielu traderów szuka tutaj zysków. I zobaczcie, że CoinPaprika, nasza Polska, based in Poznań, jest takie miejsce jak Poznań? Nie ma takiego miejsca jak Poznań. Jest Poznań, Poznań Zdrój. No, także firma właśnie wprowadziła nową metrykę, która jest nazywana Estimated Real Volume. Może spojrzymy sobie na, gdzie tu jest Estimated Real Volume. Wejdziemy sobie na Bitcoina i teraz zobaczmy, gdzie jest ta nowa metryka. Wolumen 24 i tak dalej, ale dlaczego nie ma Estimated Real Volume? Gdzie to można znaleźć? Bo oni twierdzą, że to zostało wprowadzone. Ale nie ma, może ja coś źle czytam.
Firma ma jakieś własne algorytmy i tak dalej, która walczy, chce wyłączyć wash trading i pokazywać jedynie prawdziwy wolumen. Czekajcie, gdzie to jest? Aha, adjusted volume, reported volume. Aha, czyli to jest, jeżeli wejdziemy sobie tutaj w giełdy, to mamy tutaj wolumen. No i co? Spot, derywaty. Nie widzę tutaj. Nie widzę tutaj tego. Powiem Wam szczerze, gdzie to jest. Ej, coś oni namieszali. No ale było coś takiego. O tutaj właśnie, to jest tu, słuchajcie, zobaczcie. Płynność, to jest ta chyba płynność prawdziwa, a to jest płynność całkowita z tego, co tutaj widzę, to chyba chodzi o to, ale to już zostało dawno wprowadzone, co oni się dopiero obudzili, że to zostało dopiero wprowadzenie. Aha, pewność co do wolumenu. No kurczę, gdzie to jest? Adjusted volume, reported volume. Dobra, jeszcze raz sobie kliknę. To jest społeczność, ATH i tak dalej. Jeszcze raz sobie kliknę i tu gdzieś powinna być taka opcja. Dobra, kupi, sprzedaż, nie weźmie ci bieda, kalkulator płyn. O, proszę bardzo, tutaj wchodzimy do płynność i tutaj mamy oczywiście bids, asks, combined orders, no i co, i dalej nie mam tego. <laughs> Analiza blockchaina, to jest nowa rzecz. To też są jakieś tam sygnały, ilość transakcji. Powiem szczerze, zgłupiałem, nie wiem, gdzie to znaleźć. Dobra, przechodzimy sobie do ostatniego newsa. Xpring od Ripple'a, ta inicjatywa zainwestowała już pół miliarda dolarów od swojego uruchomienia, od czasu swojego uruchomienia w 2018 roku. Xpring jest to oczywiście, to jest projekt, który został ufundowany przez 28 projektów, takich jak Compound, Securitize and Fort. Przepraszam, głupoty gadam. Człowiek nie myśli, nie. Ufundowali oni 27 projektów, takich jak Compound, Securitize and Fort. Oni są oczywiście wspierani przez Ripple'a. Jest to inicjatywa. I zrobili oni między innymi w zeszłym roku 100 milionów dolarowe inwestycje w blockchain, gamingowy blockchain, system gamingowy Forte. No cóż, co tu można jeszcze powiedzieć? Uruchomiono właśnie kolejny miliard XRP. No i czy to przyjdzie, czy to z czasem spowoduje, na pewno fajne finansowanie projektów blockchainowych jest fajne, ale czy to spowoduje wzrost cen XRP? Tego nikt nie wie. Dobra, słuchajcie, przechodzimy sobie do podsumowania. Nie ma sensu tutaj więcej gadać. Cieszę się, że oglądacie. Rano był Newsflash. Jeżeli ktoś nie oglądał, to oczywiście wrzucę Wam link. Newsflashe staram się dawać koło południa, ale dzisiaj miałem sprawy, bo dopiero więc o 12:15 był Newsflash. Myślę, że jest to akceptowalne. Staram się teraz ten dzwonek, bo mam ustawiony ten alarm na 5 minut, jak przekroczę, a czasami parę sekund trzeba przekroczyć.
To jest to. Jak zwykle, tak jak mówiłem, zapraszam na kolejne kryptowalutowa niedziela z Majkiem w niedzielę, kryptonewsy w sobotę. Właśnie jestem w trakcie montażu, zajmuje mi to dłużej, niż mogłoby się wydawać, ponieważ chciałbym usunąć szum wiatru, a wiatr dosyć mocno wiał, chciałbym, żebyście to dosyć dobrze słyszeli, więc bawię się z tym, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, czy uda się usunąć całkowicie ten szum wiatru. Mówię, chciałbym, żebyście słyszeli, muszę sobie poeksperymentować, także jeszcze trochę kryptowaluty w plenerze, jeszcze musicie chwilę zaczekać. Zobaczę, postaram się na jutro, najpóźniej, na jutro piątek, no to postaram się na jutro nagrać to w końcu status report. No i teraz zacznę w końcu rozsyłać, już pandemia, na poczcie się zrobił spokój, pandemia trochę minęła, więc postaram się już porozsyłać te rzeczy. A dodatkowo dzisiaj przyszła jedna paczka, jeden z naszych widzów kupił sobie 3 ledgery, jednego wysłał mi, także już będę miał dwa, tu jest jeden czeka. Jeden S czeka, czyli będzie drugi S. Może zrobię konkurs ledgerowo-trezerowy, może kupię Trezora, albo kupię dwa, może będzie jakaś promocja. Kupię sobie tego, którego nie mam, a jeszcze kupię tego drugiego i zrobię Wam konkurs ledgerowo-trezerowy, ale na razie muszę nadrobić te wszystkie rzeczy. I właściwie tyle. Jak zwykle zapraszam Was oczywiście na wszystkie kanały Kryptonarodu, na wszystkie kanały na YouTube, na wszystkie strony, żebyście je sobie spokojnie oglądali. Wszystkie linki znajdziecie w grafice na końcu. Także z mojej strony to tyle. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.